Obowiązki około, około meczu.
Przepraszam na wstępie, natomiast tam był wywiad telewizyjny i tak jakoś się złożyło, że... Przepraszam.
Od dwa tysiące drugiego Asseco Prokom czy Prokom Trefl wcześniej zawsze w finale. W tym roku po raz pierwszy nie będzie w tym finale, w ćwierćfinale odpada z Anwilem Włocławek po meczu, w którym Anwil wygrał siedemdziesiąt jeden do pięćdziesięciu sześciu. Razem z nami trener Andrzej Adamek i Robert Witka i zapewne skomentują dzisiejszy mecz i całą tą sytuację. Jako pierwszego komentarz poproszę trenera.
Znaczy, no, odnosząc się do pana słów, no sto procent racji, natomiast tak po raz pierwszy od roku dwa tysiące drugiego tak naprawdę z Asseco Prokomu została nazwa, można powiedzieć. I to chyba, tak jak powiedziałem wcześniej, stało się to, co musiało się stać i yy, naprawdę olbrzymie podziękowania dla wszystkich tych zawodników, którzy zostali i pokazali do końca charakter, do końca walczyliśmy. Ja myślę, że nie było jednego medium, które powiedziało, że wygramy jakieś spotkanie z Anwilem w tej serii. Udało nam się wygrać jedno. To też pokazuje, to też pokazuje coś, że tak powiem. Yy, no, tyle tytułem komentarza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Robercie. Poproszę Ciebie o opinię do meczu.
Gratulacje na wstępie dla Anwilu. Myślę, że zagrał tak, jak powinien zagrać w tych dwóch meczach u siebie, czyli agresywnie i ograniczył nasze rozgrywanie i mieliśmy z tego ogromne problemy, żeby skonstruować akcje. Popełnialiśmy błędy, z czego wychodziły szybkie kontry Anwilu nie do powstrzymania dla nas i myślę, że to była główna przyczyna. Po prostu Anwil zagrał tak, jak powinien, żeby z nami wygrać. Także gratulacje i powodzenia w półfinale.
Dziękuję. Czy Państwo macie pytania do naszych?
Mariusz Kowalewicz, Telewizja Kujawy, lokalna. Panie trenerze, złożył pan już C V do innego klubu? Albo dostał pan propozycję od innych klubów? A może pan zostaje w Prokomie?
Znaczy, odnosząc się do, od, od tyłu troszeczkę, a propos yy, przyszłości Asseco Prokom, tak naprawdę jeszcze nic nie jest wiadomo. Yy, no i tak naprawdę a propos nas wszystkich yy, też jeszcze nic nie wiadomo. Ja generalnie mam taką zasadę, że nigdy nie podejmuję rozmów z żadnym klubem, dopóki sezon się nie kończy. I, i tak na dzień dzisiejszy wygląda sprawa, tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Panowie, chciałbym od was jakieś takie wróżby na, na ten półfinały, finały. Już teraz nie gracie, więc możecie chyba to powiedzieć. Kogo typujecie na mistrza? Anwil ma szansę na powtórzenie sukcesu przed dziesięciu lat, kiedy pokonał Asseco w finale?
Trenerze, proszę bardzo.
Dobrze. A później złoto.
Pokonał Asseco właśnie. <laughs> Yy, medalu nie ma.
A medalu nie ma już.
Ja myślę, że bardzo ciężki, bardzo ciężka droga przed Anwilem Włocławek. To nie jest tak, że Anwil jest na straconej pozycji, natomiast yy, Turów Zgorzelec jest yy, chyba yy, najbardziej wyrównaną drużyną w Polsce w tej chwili i na każdej pozycji ma dwóch Dobrych zawodników, yy, grają yy, ciekawą koszykówkę i myślę, że tutaj, tu będzie, tutaj jest yy, olbrzymia przeszkoda przed yy, zawodnikami, przed drużyną Anwilu. Natomiast tak jak powiedziałem, w sporcie wszystko jest yy, tak, tak naprawdę możliwe.
Pan typuje Turów na mistrza.
Typuję, nie, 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 wie pan co, nie zabawiałbym się tak jeszcze, nie wybiegałbym tak daleko w przyszłość. Turów jest generalnie, tak patrząc przekrojowo przez cały sezon, grał najrówniej. Grał najrówniej i, i mogę powiedzieć tak, że w, Stelmet ma może większej y, miary gwiazdy, trochę jakby większej indywidualności, natomiast do tej pory nie prezentował się tak dobrze. Ale, jak, ale to jest play-off i to wszystko zmienia. Pamiętajmy o tym, że w play-offach tak naprawdę te indywidualności mają olbrzymie znaczenie. Także to są chyba, to jest taka dwójka moim zdaniem faworytów, natomiast Trefl Sopot, który ostatnio też grał troszeczkę nierówno, na pewno do końca też nie powiedział ostatniego słowa i no, to jest problem, to jest problem. Te cztery drużyny są bardzo wyrównane, bardzo wyrównane, wszystko się może zdarzyć. Także darowałbym sobie raczej jakieś takie wróżby. Przynajmniej ja dziękuję bardzo.
Proszę?
Jeszcze raz Mariusz Kowalewicz. Ja Robertowi chciałbym zadać milion pytań.
Robert jeszcze nie odpowiedział na moje pytanie, panie Mariuszu.
Rozumiem, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Uważam, że ta liga jest dziwna i e, nieprzewidywalna bardzo. Trener to wspomniał, że Turów wygląda najbardziej solidnie jak na razie. To się zgodzę, ale yy, są drużyny, które nie leżą ewidentnie innym drużynom i na przykład z tego, co ja zaobserwowałem, yy, na przykład Zgorzelec bardzo nie lubi grać z Treflem i teraz jeżeli Treflowi się uda spotkać z nimi, może być, może być inaczej, tak?
Trzecie miejsce.
Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, jeden wygrany mecz drużyny, która e, nie jest faworytem, może odmienić wszystko, tak? Złapać, e, ta drużyna może złapać pewność siebie, faworyt może, może zacząć się u nich jakaś nerwówka i wszystko się może zdarzyć, co ten sezon już pokazał tak naprawdę i ja bym chciał być świadkiem właśnie takich e, nieprzewidywalnych playoffów.
Dziękuję.
Proszę w takim razie.
Twoje plany sportowe? Myślę, w domyśle Włocławek.
Rozumiem, że pan chce się zapytać, czy jeszcze będę chciał grać, tak? Chciałbym jeszcze.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze ten.
Jeśli mogę coś dodać, bo tak troszeczkę w tym wypadku wybiegłem w przyszłość, bo tam w rywalizacji Trefla z A Z S-em Koszalin jest w tej chwili dwa jeden dla A Z S-u Koszalin. Natomiast ja myślę, że jednak Trefl pozbiera się po, tym, po tej ostatniej porażce i jednak dostanie się do półfinału.
Dziękujemy za podpowiedź. <laughs> Na jutrzejszy typ. Okej. Powodzenia panowie.
Dziękuję
Dziękuję bardzo za
Powodzenia.
bardzo.
udział w konferencji.
Tak?
To tak na sam koniec, tak, przepraszam najmocniej, bo to już chciałem powiedzieć.
Proszę bardzo.
Specjalne podziękowania dla wszystkich kibiców, którzy do końca nas nie zostawili, byli z nami, przyjeżdżali tu mimo naprawdę naszej ciężkiej sytuacji i olbrzymie brawa dla nich wszystkich. Dziękuję jeszcze raz w imieniu swoim i drużyny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
My również dziękujemy.
Dziękujemy.